Siema widzowie, witam was w jakże jesienny, w zasadzie zimowy dzień. I są 4 stopnie na dworze, więc super fajnie. Tutaj Felix próbuje robić stunt rowerowy typu MTB, ale mu nie wychodzi. No, jesteśmy na treningówce. I no, powiedz coś do kamery, stunterze.
Może dzisiaj trójkę zakręcę, fajnie by było.
Super, super, liczymy na to. Tam mój rower piękny, wszystko jest. Stunterzy, hopa. No, lecimy. Leci trója. Jak widzimy, Feliksowi całkiem nieźle wyszła pierwsza próba trójki. Zobaczymy, czy dzisiaj mu się uda dokręcić. No.
Cześć. To... Yo!
No trochę za wolno mi się wydaje.
No wiem, ale to jest straszne.
Nie mam możliwości, że odjedziesz.
Ło! Ale dziwnie wyszedłem z wybicia. Ja pierdolę. Czekaj. To nie wyszło.
Trzeba przyznać, że jest trochę zimno, jak na zimę, bo są tylko 4 stopnie. No, więc trzeba sobie herbatkę strzelić, smacznego widzowie. Tam Felix próbuje dokręcić 360, trochę mu nie wychodzi, ale no cóż, co zrobić.
Oduczyłem się 3-6.
Mówi, że oduczył się już 360. O, jedzie, jedzie, zobaczymy.
Nie no, już kurwa mać.
No, zapomniał się zakręcić, co zrobić. No. Yo!